Niniejszym otwieram sesję Rady Miasta. Wysoka Rado. Witam pana burmistrza wraz z zastępcą, panią skarbnik, panią sekretarz. Serdecznie witam wszystkich dyrektorów, naczelników podległych jednostek. Witam koleżanki i koledzy dyrektorowie, szczególnie gorąco. Witam media, wszystkich mieszkańców. Bardzo proszę o potwierdzenie swojej obecności. Niniejszym stwierdzam, że jest piętnastu radnych, czyli stwierdzam kworum. piętnastoma głosami za przyjęliśmy porządek obrad. Zamykam punkt trzeci, otwieram punkt czwarty. Interpelacje i zapytania radnych oraz odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Bardzo uprzejmie proszę, pan radny Frydrychowski.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, ja w sprawie wyznaczenia przejścia dla pieszych przy ulicy trzeciego Maja, na skrzyżowaniu ulicy trzeciego Maja i ulicy Warszawskiej z jednoczesną budową chodnika w rejonie tego przejścia. To jest prośba mieszkańców, którzy mieszkają w tym rejonie, więc w ich imieniu moja interpelacja. Dziękuję.
Jeżeli chodzi o mm, Pana wniosek, mam nadzieję, że dojdziemy do porozumienia z Zarządem Dróg Powiatowych i z Zarządem Powiatu, ponieważ ulica trzeciego Maja jest drogą powiatową. Kwestia przebiegu chodnika po drugiej stronie jest rzeczywiście coraz częściej brana pod uwagę ze względu na ruch w tamtym obszarze. Czy przejście będzie zlokalizowane na wysokości samego skrzyżowania, czy już na ulicy Warszawskiej po drugiej stronie, to jest kwestia jakby rozwiązania, rozwiązania technicznego, ale mam nadzieję, że pierwsze założenie to kwestia projektowa. Porozumiemy się z powiatem, żeby zaprojektować ciąg pieszy wraz z układem oczywiście organizacji ruchu, w tym przejścia dla pieszych. Jest to do zrealizowania.
Sprawozdanie z pracy Rady Miasta za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Rada Miasta od początku roku obradowała dwanaście razy, włącznie z dzisiejszym posiedzeniem. W okresie sprawozdawczym Rada Miasta zajmowała się następującymi sprawami ujętymi w rocznym planie pracy. A więc przyjmowała budżet i jego realizację, dokonywała bieżących zmian w budżecie miasta, udzielała absolutorium burmistrzowi miasta Międzyrzec Podlaski, opiniowała pozyskiwanie i wykorzystywanie funduszy zewnętrznych, monitorowała sytuację mieszkalnictwa w mieście, yy, oraz problematykę osób niepełnosprawnych.
Zajmowała się działalnością podmiotów prowadzących działalność pożytku publicznego działających na terenie naszego miasta za ubiegły rok, utrzymaniem czystości w mieście, stanem bezpieczeństwa na terenie miasta Międzyrzec Podlaski, organizacją sezonu letniego i zimowego, a więc w tym imprezy kulturalne, sportowe, stan czystości i porządku w mieście oraz przygotowaniem przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej do sezonu zimowego. Zajmowała się również funkcjonowaniem szkół i przedszkoli na terenie miasta, analizowała realizację zadań inwestycyjnych w naszym mieście, analizowała działalność Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, analizowała również pracę jednostek organizacyjnych miasta, a między innymi Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Miejskiego Ośrodka, Ośrodka przepraszam, Kultury oraz Miejskiej Biblioteki Publicznej. Rada Miasta przyjmowała informacje na temat realizacji uchwał, przyjmowała informacje o oświadczeniach majątkowych składanych do y, burmistrza miasta i przewodniczącego Rady Miasta. Wszystkie tematy przejęte planami pracy zostały zrealizowane. Rada Miasta w ciągu roku przyjęła dziewięćdziesiąt dziewięć uchwał. dziewięćdziesiąt dziewięć uchwał. Rada Miasta y, dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku nadała odznakę honorową zasłużony dla miasta Międzyrzec Podlaski Stowarzyszeniu Rozwoju Żeglarstwa Stanica. W dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku proboszczowi księdzu kanonikowi Jerzemu Domańskiemu oraz w dniu dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku panom Wiesławowi Kozaczukowi, Andrzejowi Edwardowi Krzymowskiemu, Andrzejowi Leszczyńskiemu oraz Bogusławowi Torbiczowi. Natomiast w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku Rada Miasta nadała tytuł honorowego obywatela miasta Międzyrzeca Podlaskiego panu doktorowi habilitowanemu Przemysławowi Litwiniukowi. W ciągu bieżącego roku radni uczestniczyli w wielu spotkaniach z mieszkańcami, uroczystościach patriotycznych, kościelnych, miejskich i regionalnych oraz w imprezach kulturalno-oświatowych i sportowych. Szczególne podziękowania należą się radnym reprezentującym Radę Miasta w poczcie sztandarowym. Radni miasta brali również udział w obradach zespołów, kapitułach nagród i komisjach doraźnych. Radny Zdzisław Frydrychowski w kapitule Nagrody Międzyrzeca, mie-, przepraszam, Międzyrzecka Muza. Radni Robert Matejek, Mariusz Leszczyński i Konrad Karwowski w Komisji Weryfikacji Honorowego Obywatelstwa Miasta.
Radni Robert Matejek, Mariusz Leszczyński, Konrad Karwowski oraz Zdzisław Frydrychowski w Komisji Odznaki Honorowej Zasłużony dla Miasta Międzyrzecza Podlaskiego. Radny Mariusz Leszczyński w Komisji Opiniującej wnioski o przyznanie uzdolnionym dzieciom i młodzieży nagród burmistrza miasta. Dziękuję bardzo.
Zamykam punkt piąty, otwieram punkt szósty. Przyjęcie planów pracy Rady Miasta i Komisji Stałych na dwa tysiące dwudziesty rok. Ja Państwu zaplanowałem, zaproponowałem plan pracy Rady. E, przypominam, że możemy na bieżąco go korygować na podstawie wniosków i rozszerzenia. Państwo również przyjęliście swoje plany pracy Rady na komisjach. Teraz zapytam, czy plany pracy komisji zostały, e, zostaliście Państwo z tym zapoznani. Społeczna, Edukacji, Kultury i Sportu, Budżetu Gospodarki i Promocji.
Zostaliśmy zapoznani.
Tak.
Czy, czy drodzy Państwo, są uwagi na tym etapie? Możemy sobie przyjąć te plany, prawda?
Oczywiście.
Kto jest za przyjęciem tych planów pracy, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Piętnastoma głosami przyjęliśmy te plany pracy. Zamykam punkt szósty, otwieram punkt siódmy. Uchwalenie budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty rok.
Uchwała Rady Miasta z dnia dzisiejszego w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Miasta uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się łączną kwotę planowanych dochodów budżetu miasta w kwocie osiemdziesiąt cztery miliony sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt osiem groszy, z tego dochody bieżące siedemdziesiąt siedem milionów pięćset dwa tysiące dziewięćset czterdzieści trzy złote sześćdziesiąt trzy grosze i dochody majątkowe sześć milionów pięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy trzysta trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Paragraf drugi. Określa się łączną kwotę planowanych wydatków budżetu miasta w kwocie osiemdziesiąt cztery miliony sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt osiem groszy, z czego wydatki bieżące w kwocie siedemdziesiąt cztery miliony dziewięćset piętnaście tysięcy osiemset osiemnaście złotych sześćdziesiąt trzy grosze i wydatki majątkowe w kwocie dziewięć milionów sto pięćdziesiąt trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Paragraf trzeci. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów budżetu miasta w kwocie dwa miliony sto pięćdziesiąt złotych. Określa się łączną kwotę planowanych rozchodów budżetu miasta w kwocie dwa miliony sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przychody i rozchody budżetu sklasyfikowane według paragrafów określających źródło przychodu oraz rozchodu zestawione zostały w załączniku numer trzy. Paragraf czwarty. W budżecie miasta tworzy się rezerwę ogólną w kwocie dwustu tysięcy złotych i celową w kwocie dwustu dziesięciu tysięcy złotych na realizację zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego. Paragraf piąty. Zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu miasta określa załącznik numer cztery. Paragraf szósty. Określa się wydatki na zadania inwestycyjne zgodnie z załącznikiem numer pięć.
Paragraf siódmy. Określa się wydatki na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z Unii Europejskiej zgodnie z załącznikiem numer sześć. Paragraf ósmy. Określa się plan dochodów rachunku dochodów jednostek budżetowych prowadzących działalność określoną w ustawie Prawo oświatowe w łącznej kwocie milion sto osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych oraz wydatków nimi sfinansowanych w łącznej kwocie milion sto osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych zgodnie z załącznikiem numer siedem. Paragraf dziewiąty. Limit zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek oraz emitowanych papierów wartościowych nie może przekroczyć kwoty cztery miliony sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
W związku z przedstawionym w dniu czternastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku projektem budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty rok, realizując postanowienia paragrafu drugiego punkt czwarty uchwały numer dwa łamane na dziesięć łamane na dziesięć Rady Miasta Międzyrzec Podlaski z dnia trzynastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej Komisji Budżetu, Gospodarki i Promocji Rady Miasta poszerzone, poszerzona o przewodniczących stałych Komisji Rady Miasta, przedstawia opinię o projekcie budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty rok, który zakłada dochody budżetu miasta na kwotę osiemdziesiąt cztery miliony sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć złotych i pięćdziesiąt osiem groszy i wydatki budżetu miasta na tą samą kwotę. Komisja Budżetu, Gospodarki i Promocji zapoznała się z opiniami Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie z dnia jedenastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozytywną opinię o przedłożonym projekcie uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty rok miasta Międzyrzec Podlaski wraz z uzasadnieniem i pozytywną opinię o projekcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Międzyrzec Podlaski wraz z uzasadnieniem. Wspólna Komisja Budżetu, Gospodarki i Promocji stwierdza, że przedłożony projekt budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty rok jest kompleksowy i bardzo szczegółowy, gdyż zawiera wszystkie niezbędne elementy i załączniki wymagane wyżej wymienioną uchwałą i przepisami prawa, jak i określa wszystko, o czym stanowi ustawa o finansach publicznych. Projekt budżetu miasta jest projektem jasnym i zrozumiałym dla każdego. Projekt budżetu miasta został pozytywnie zaopiniowany przez poszczególne komisje Rady Miasta. Wspólna Komisja Budżetu, Gospodarki i Promocji nie wniosła uwag i wniosków do zapisów projektu budżetu miasta. Komisja, Wspólna Komisja Budżetu, Gospodarki i Promocji siedmioma głosami za pozytywnie zaopiniowała projekt budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty rok.
Zamykam podpunkt E. Przechodzimy do punktu F. Przyjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty rok. Bardzo proszę o opinię klub. Dziękuję bardzo. Komisję Społeczną, Edukacji, Kultury i Sportu, Budżetu Gospodarki i Promocji. Wspólna jak wyżej. Tak jest. Dziękuję bardzo. Czy są zapytania?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. piętnastoma głosami za projekt budżetu. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie zaznaczyć, korzystając z obecności mediów i poinformować mieszkańców miasta, że nie wszystkie ulice należą do Międzyrzeca Podlaskiego. Nie jesteśmy właścicielem wszystkich ulic. Zatem jeżeli któraś ulic, z ulic jest nieodśnieżona, to prawdopodobnie jest to ulica ciekawe, albo e, wojewódzka należąca do wojewody, więc jego obowiązki to jest odśnieżanie, albo jest to droga powiatowa, albo jest to droga miejska. To nie jest tak, że drogi w mieście należą do, do nas i za nie odpowiadamy. Robimy co możemy, monitorujemy rzeczywiście, ale będą niedociągnięcia i tak jak we wstępie, one nie zawsze są nasze, zresztą główne nie są nasze. piętnastoma głosami za uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj podpisaliśmy trójstronne porozumienie pomiędzy powiatem a Podlaskim Stowarzyszeniem Osób Niepełnosprawnych, przekazujący obiekt nowo wybudowany za kwotę ponad dwa i pół miliona złotych. Warsztaty terapii zajęciowej będą przeniesione, już są tam urządzane, zajęcia się odbywają. Wszystko ulegnie zmianie i poprawie, więc doskonałe warunki warsztaty terapii zajęciowej uzyskały z końcem tego roku. I jeszcze trzy rzeczy bardzo istotne. Dwie dotyczące remontu i doposażenia sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury. Tutaj składamy wniosek do Regionalnego Programu Operacyjnego, jak również rewitalizację i adaptację na cele kulturalne dawnego Pałacu Potockich. Również ten wniosek jest składany. To, co najistotniejsze, o co również i Państwa radnych chciałbym poprosić, to przygotowanie się do uchwalenia studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Międzyrzec Podlaski. Będzie wyłożona mapa wraz z opisem. Najprawdopodobniej to uchwalenie odbędzie się dwudziestego czwartego stycznia. Wraz z uchwaleniem tego studium również poproszę Państwa o podjęcie uchwały przystąpienia miasta do zmian szczegółowych w planie zagospodarowania naszego miasta. Tych wniosków Państwo spotykacie się z prośbami mieszkańców o zmianę przeznaczenia nieruchomości na inny cel niż był to dotychczas zapisany. I to jest odpowiedni moment, żeby te wnioski pojawiły się. A więc luty i kolejne miesiące to będzie praca nad przyjęciem wniosków od mieszkańców, jak również wniosków, które będą przedkładane przez nasze wydziały, ponieważ między innymi wprowadziliśmy w studium kolejny układ komunikacyjny pozwalający odbarczyć drogę wojewódzką partyzantów z ruchu komunikacyjnego jednostronnego, że tak powiem, pomiędzy północą a południem naszego miasta i stworzyć drugie połączenie, przedłużając drogę Kusocińskiego do ulicy Lubelskiej. Bez takich zmian w planie zagospodarowania nie będzie można zaprojektować, tym bardziej wykonać takich nowo powstających dróg. A więc proszę również przemyśleć w swoich rejonach, jakie należałoby postulaty wprowadzić, bo będzie to pracą i Wydziału Architektury, jak również firmy, która podejmie się takiego zadania. Rok dwa tysiące dziewiętnasty mija, ale był pełen wytężonej pracy wspólnej, mozolnej, ale poświęconej rozwojowi naszych mieszkańców i naszego miasta. Jak widać i słychać, nasze sesje są bardzo merytoryczne, bo to, co się dzieje tak naprawdę w naszych spotkaniach komisyjnych, czy klubowych, czy indywidualnych spotkań moich z Państwem, to merytorycznie staramy się rozwiązać wszelkiego rodzaju oczekiwania bądź prośby, niedogodności, które spotykają naszych mieszkańców, jak również instytucje działające na rzecz naszych mieszkańców. Te słowa podziękowania kieruję do Państwa radnych, na ręce Pana Przewodniczącego, ale również i do dyrektorów naszych jednostek, do moich najbliższych współpracowników. Dzięki takiemu zaangażowaniu i takiej pracy staramy się jak najsprawniej realizować uchwalony budżet przez Radę Miasta, jak również rozstrzygać i rozwiązywać wszelkiego rodzaju bieżące problemy mieszkańców. Jeszcze raz serdecznie za to dziękuję i taki owoc tej pracy jest zawsze w postaci przyjęcia budżetu na kolejny rok. Zastanawiając się, jakie wyzwania powinniśmy w pierwszej kolejności sprostać dzięki różnym środkom, nie tylko budżetowym naszego miasta. Państwo znacie stan finansów i możliwości i ten budżet uchwalony dzisiaj jest właśnie na taką miarę, jaką możemy sobie na dzień dzisiejszy pozwolić, za co serdecznie Państwu dziękuję. A w dwa tysiące dwudziestym roku życzę nam wszystkim, Państwu, moim współpracownikom, pracownikom jednostek organizacyjnych naszego miasta, przede wszystkim spokoju, pewności i satysfakcji w tym, co jest realizowane przez Państwa. Dobrej współpracy i zadowolenia, tej satysfakcji zawodowej, społecznej i rodzinnej. Żeby ten rok był co najmniej tak dobry jak dwa tysiące dziewiętnasty. A jeżeli komuś niestety nie był to czas szczęścia pełnego, to w tym dwa tysiące dwudziestym życzę wiary i nadziei, że wszystko może ulec zmianie na dobre. I tego z całego serca Państwu życzę. Dziękuję.
Panie burmistrzu, moi drodzy, Rada Miasta, której jestem głosem, pragnie złożyć najserdeczniejsze życzenia. Pan burmistrz pięknie, mądrze nam powiedział. Czasami się zdarza tak, że w zeszłym roku ponieśliśmy straty, prawda? Są straty niewetowalne. Jeżeli straciliśmy kogoś bliskiego, to grzech, grzechem jest zastąpić go kimś nowym, kimś lepszym. To są rzeczy, których nie da się zastąpić. Tak bywa w życiu. Straciliśmy rok, ale zyskaliśmy zmarszczki. No taka wniosek taki sobie powiedzmy. Niemniej pamiętajmy, że jesteśmy bogaci również o ten smaczek goryczy, który został z poprzedniego roku, a przyszły rok jest rokiem nadziei, przyszłości, możliwości. Serdecznie Państwu dziękuję, że obradujemy długo. To jest ważne, że przyjmujecie e, swoich mieszkańców. Też jest ważne. Bardzo dziękuję, że przychodzicie przygotowani na komisję, na sesję. Bardzo dziękuję, że pan burmistrz wspomniał, ja tylko rozwinę, że proszę sobie wstąpić czasami, obejrzeć relacje z innych rad. Zobaczycie, jak fajny mamy poziom, jak dużo zrobiliśmy, w jakim tempie. Jest to dobre, dobre tempo, bardzo wysoka skuteczność, jest to bardzo dobra rada. Jestem dumny z prowadzenia tej rady. A co do przyszłości, przyszłość jest i to już jest dobra informacja. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Zamykam zebranie. Uf.